To delikatnie. Delikatnie. Nie może... Sześć razy byłem w szpitalu, pokazałem jak głowę przeciął, dwa razy żebra złamał, nie? A tu jest samica, też się niecierpliwi.
I młode jest.
Młode, no.
Pamiętasz, dwa lata temu nie było jeszcze, nie? No nie było.
Tak, tak, tak. Pierwsza samica, zobacz. On tylko się da dotknąć jak te bułki. Jak skończą się bułki, jest po mnie, ręka złamana, nie?
Czyli nawet ty nie możesz bez bułek.
Nawet ja nigdy go nie dotknę, nie poklepałem po zadku. To nie jest, że to jest zwykły byk, to jest Toro Bravo do walki. Ba, ma numer wytatuowany pana Gonzalesa. To jest jedna z najbardziej agresywnych hodowli w, w Hiszpanii. On uczy na uniwersytecie studentów. Tu jest muleta z Hiszpanii, pod którą by zginął, nie? On przyjechał jako roczny, już by był zabity, nie, na, na koridzie. Steki z niego w Hiszpanii kosztują siedemdziesiąt euro, nie? Tak drogie są steki z Toro Bravo, nie?
Ile on waży?
No nie, on nie dużo, bo tam sześćset kilo, nie?
sześćset siedem.
No, no zobaczcie, jest uwielbia, jest zaczarowany, oba, ona się domaga, nie?
Bo na bułkach to nie
A mały tylko czeka, nie?
A to jest y, on czy ona, ten mały?
Nie, ona, ona.
Ale to samo.
O, numery ma pan Gonzales, on tu był, wszyscy razem z synem byli, to jest jego syn, jest toradorem, nie? I on nie wszedł już do byka. Cała historia była dobry polityk. Ale tak powiedz, po twarzy. O, brawo, już zgadł!
Tak? Jest?
Jest Putin!
Który to jest? A, ten wyżej nad tym, nad okularami.
Kto? No kto jeszcze, kto jeszcze? Kto jeszcze? Tu, wiesz co? To od razu poznać. Nie, nie, nie. Tu, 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 opisane są, podpisane. To jest Bush i Chomeini z Iranu. Jeden na drugi palcem se grożą. Tutaj jest y, oś, Kim, oś Kim Jong, oś zła. Korea Północna, Putin, Osama Bin Laden, no i Hussein stracony, nie? Wszyscy politycy. Tu jest Kaczyński, wraca, Lepper zabity już jest. Tu są na tej stronie. Tu są wszystkie religie świata. W wszystkich kościołach mówili, że jestem tu poganinem, że takie wprowadziłem, że islam nas zestrzeli, że rakietę puszczą, zakazany znak szehada islamu. A na tamtej stronie jest Dalaj Lama, z którym się spotkałem w Indiach trzydzieści lat temu. Tu jest na tej stronie ostatni, nie? Rzeźbili to, rzeźba tego jest, to drzewo ma trzysta lat. Naboi było wiaderko wyłuskane, kora była tej wielkości kora. Wszystkie gazety pisały tutaj, o, Sai Baba robi tutaj przepogańskie, dziewice będą dziewictwo tracić. Ja postawiłem rzeźbę, dwa tysiące ludzi przyszło. Tutaj stała beczka i nataczka, potem wywoziłem ją o czwartej nad ranem do domu. Nic się nie działo, żadnej dziewic nie było tutaj. Jedź sobie do Dalat. Miasto w Wietnamie truskawek. Idziesz na, na pięciu hektarach, jest park truskawek. Idziesz i wszędzie miliony truskawek nad głowami. To jest świątynia truskawek, możesz zrywać, one takie są porządce. Idziesz, a tam miliony truskawek.
Wracać, bo koncercik, bo grze się można do rana gadać.
Idźcie tam, jutro się widzimy. Myślę, że nie zanudziłem.
No.
Nie, nie,
Również zastosować inhalację w inhalatorach ultradźwiękowych.
No.
Czyli jeśli dodamy do, inhala-, do takiego inhalatora na przykład to, co wirus zawsze zniszczy, czyli woda utleniona, czyli srebro, czyli czy jod, mamy efekty zawsze. Pamiętamy, że trzeba usunąć toksyny, czyli zastosowamy węgiel. Nie polecam tu węgla z kominka, szczególnie jak jeszcze, żeby rozpalić kominek, jak go polewamy różnym tam różnymi świństwami, tylko węgiel dobrej jakości. Taki węgiel jest jeden chyba najlepszy na świecie, to jest, pochodzi on z Doliny Mogilnicy, Państwo sobie to znajdą. Pamiętamy o odżywianiu naszego mikrobiomu, czyli wszelkiego rodzaju kiszonki. Jeżeli pijemy sok z buraków i mocz nam się barwi na czerwono, oznacza to, że mamy nieszczelność jelit, czyli musimy zastosować kolostrum. Kolostrum dwa razy dziennie po dwie kapsułeczki spowoduje, że nam się jelita uszczelnią, bo bez tego również nie będzie zdrowia. Oczywiście czosnek. No, czosnek polecam tutaj, szczególnie w przypadku zachorowania czosnek liofilizowany. Jest taki, można na rynku dostać, gdzie jedna tabletka zawiera mniej więcej dwie główki i bierzemy dużo, bo bierzemy dwa razy dziennie po dwie takie tabletki.
W tym miejscu tu miałem te strusie emu, tu były kozy. Teraz przyjechały tak piękne dziewczyny, które kochają te alpaki, dają im odpocząć, nie zażynają ich i tutaj pokazujemy i dotykamy takie śliczne alpaki. Chyba się zakochałem. Ogród wrócił do mnie, zrobimy takie zwierzęta, kochają ludzie takie alpaki i takie dziewczyny. Także zapraszamy do nas, naprawdę jest fajnie, każdy chce dotknąć chociaż, są śliczne, no jak, jak aniołki takie, no.
Tak jest. To przytulałeś się już z alpaką.
No, no.
Pokaż, jak się przytulasz z alpaką.
No, no popatrzcie jak alpaczek, no. Taki kochany.
Pięknie.
Super jest, no. Naprawdę warto dać każde pieniądze, żeby takiego alpaka pogłaskać ludzie, no. Przyjeżdżajcie, w ogrodzie takie coś będzie, nasz Rysiu będzie się opakował. Przyjechał z Iraku po to, żeby spędzić resztę życia z alpakami.
Tak jest właśnie, wodzu.
Tak jest, pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję, pozdrawiamy, zapraszamy.
O, idą nasze alpaki do rzeki.
Cześć i czołem.
O, przyglądają się, zobacz.
To znaczy teoretycznie, że znaczy oni tak wam mówią, że nie macie.
O, no.
Ale polskie prawo
Witamy, witamy. O. Pięknie, nasze alpaki podróżują. Tak idą, tu wykłady są z boku. Cały czas ludzie zainteresowani. Tu mamy tak ciekawe alpaki, jestem zakochany w nich, no. Na pewno są przyjaźniejsze jak moje byki. Do mojego byka no nie mogę się przytulić niestety. A również go muszę karmić, opiekować dzień i noc. Święta i, i, i niedzielę, i świątki. I na dół możecie sobie iść, nie? O, zainteresowanie niesamowite alpaki robią. O, zobacz. Ciekawostka w ogrodzie naszym, no. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Idą się wykąpać. Będą się kąpać w rzece? Tak. O. Wszystko Maciek dobrze?
O, i taką mamy tutaj atrakcję w ogrodzie. Przyjeżdżajcie, odwiedzajcie. Cały czas się u nas coś dzieje, no. No to na razie, dziewczyny. Niech odpoczywają. O, tutaj fundacja na co zbiera? Może powiecie na co?
Na Wiktorka z Węgierskiej Górki.
Tak? Z Węgier... Tak, co mu jest?
Jest chory na S M A.
Tak?
Na najdroższy lek świata zbieramy.
No i dobrze. Pomaga, gmina się włączyła w pomoc, tak? Nasz wójt pomaga.
Tak, wszyscy pomagamy.
No cieszymy. My również staramy się jak możemy. Dajemy ogród tyle ludzi odwiedzających, żeby chłopaka uratować.
Dziękujemy bardzo.
Miesięcznik jest rozpoznawalną gazetą, w związku z tym nie możemy zepsuć tej jakości za żadne skarby świata.
Dzięki. No hej.
Dlatego też chciałbym, aby teraz nasi eksperci, część z nich opowiedziało Państwu trochę o tych suplementach, jak, była, jak były formułowane, jak były robione. Zapraszam tutaj doktor Marek Ślusarski. Proszę, Marku. Marek jest ginekologiem, położnikiem, endokrynologiem.
Szanowni Państwo, powiem o dwóch substancjach, które występują w sposób naturalny w naszych organizmach.
To my musimy zrobić. To nasze pieniądze muszą pracować. No właśnie my przyzwyczailiśmy się, że jest jeden wódz i za wodzem idzie cała partia. A teraz musimy zrobić tak, żeby było stu wodzów. Stu wodzów, którzy się dogadują między sobą na zasadzie rozsądku i pewnego minimum. Bo my, wolnościowcy, dziś przychodzimy z każdej strony. To nie jest tak, że my mamy jednolite poglądy. Bo gdybyśmy zaczęli rozmawiać o kwestiach szczegółowych, okazałoby się, że mamy sto poglądów na różne sprawy. Tylko rozsądek musi nas sprowadzić do wspólnego mianownika. Rozsądek musi wykreować naszą siłę, żeby ona walczyła o nasze sprawy. Bo nikt nie będzie walczył o nasze sprawy. Wszyscy będą chcieli naszych głosów i będą nas oszukiwać. Teraz muszą przyjść ludzie, którzy naprawdę chcą coś robić. I którzy są naturalnymi liderami środowisk. Jest takich liderów, tu oni występują, wszędzie są. Te środowiska muszą się łączyć. My przychodzimy, my, czyli tu zgromadzeni, przychodzimy od strony zdrowia i poszukiwania ścieżki zdrowia dla siebie.
Ostatni już? Koniec?
Inni przyjdą od strony wychowania dzieci, jeszcze
Nie masz nikogo?
Joanna Zagra i Gongi już przyjechał Maciek.
inni przyjdą od strony edukacji, kultury. Przyjdą różni ludzie, tylko muszą zobaczyć, że mają do czynienia z powstającą poważną siłą ludzi rozsądnych, którzy nie pokłócą się o byle co. Bo naszą, naszą najgorszą wadą jest to, że potrafimy się pokłócić o wszystko i wszędzie. Mając te same poglądy, pokłócimy się.
I czasem słyszę już od znajomych, nie rozmawiajmy, bo się pokłócimy. Po pierwsze, nie możemy sobie dać wmówić, że jesteśmy antyszczepionkowcami. Po drugie, nie możemy dać sobie wmówić, że jesteśmy płaskoziemcami i wariatami, tylko musimy rozmawiać. Oni nie chcą tej rozmowy, bo się jej boją, bo siłą rzeczy my wiemy więcej niż oni. Oni mają propagandę i politykę, a my czytamy y, nau- naukowe artykuły, no po prostu się dokształcamy codziennie, tak? Wymieniamy informacje. Przecież my nie żyjemy fake newsami, tylko żyjemy prawdziwymi zdarzeniami, bo się tym interesujemy i się o to troszczymy. I wreszcie to się musi przebić gdzieś, że ludzie nie macie do czynienia z wariatami, tylko z tymi, którzy chcą poważnie podejść do życia.
Światowe Forum
Ekonomiczne jest organizacją non-profit, czyli N G O-sem, czyli prywatną organizacją pana Schwaba i kilku jego kolegów. Sądząc po tym, jak pan Klaus Schwab się zaprezentował na plaży, w tym, w staniku i w jakichś yy, rajstopach, to sądzę, że ma nie po kolei w głowie. Ale z drugiej strony ma strasznie duży wpływ. Więc zachodzi pytanie, czy nie zaczyna się epoka wariatów, którzy zaczynają nami niebezpiecznie rządzić. Tym bardziej musimy działać, bo wariaci, no będziemy we władzy Kaliguli, który nam podpali w końcu świat.
No.
No.
Albo musimy sami założyć staniki i majtki też, bo to siła przebicia jest.
No chyba że tak zrobimy, ale ja się na to nie piszę. Mam krzywe nogi.
Bo to, to robi sensację, nie?
A kobiety muszą się rozebrać.
Tak.
A, no to za rozbebraniem kobiety bardziej. W końcu co, to jest ładniejsza połowa świata.
Tak.
Ale pan Klaus Schwab nie jest kobietą.
Nie.
Choć może by chciał.
Mhm.
My jesteśmy we władzy wariatów. I Gates, i Soros, i Schwab. Ci, którzy się pokazują, to są wariaci. No. To są ludzie, którzy mają błędne wizje. Albo ich zatrzymamy solidarnie, czyli to, to nie jest tak, że tylko my Polacy mamy się buntować, ale no, na całym świecie się ludzie buntują. Albo ich zatrzymamy, albo nas zniewolą, zrobią z nas niewolników po prostu. No. Swojego szaleństwa. I de facto wszystkie te główne źródła komunikacji w internecie są w rękach kilku firm. A te firmy są w rękach kilku ludzi, kilku rodzin. Czyli de facto skupując jakby te wszystkie komunikatory, oni mają pełną władzę nad przebiegiem informacji. A więc w pewnym momencie będziemy musieli powrócić do klasycznych metod przekazywania informacji.
Miseczka, ta zupa, polecam, ta zupa jest warzyw, tak powiedziałem, tu jest okra, tu jest y, elefantin food, ma P H siedem, do tego dajemy mleko kokosowe naturalne i można dodać soli dla smaku. I ta zupa wyleczy każde wrzody na żołądku i na drzewki, proszę bardzo. Tak. Poczęstunek oczywiście gratis, tak jak powiedziałem. Tak jak powiedziałem wielokrotnie, idę do notariusza z wami i zupą wyleczymy wrzody i nadżerki. Dwa tygodnie, taką zupą tylko. I dlatego ją częstujemy, żebyście raz próbowali takiej zupy. Dziękuję serdecznie.
Bo nie jesteś sam. Śnij, nocą śnij. Nikt sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpi. Nie, dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma. Kiedy ciemny, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, sieją smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że
Jak to przeczytałam, to co by Państwo wtedy zrobili? Macie taką teraz informację, kryptolepis. I co Państwo robią? Plantację pan <laughs> zakłada, tak. I ja pierwsze, co zrobiłam, to poszłam zobaczyć, czy to mamy, czy to jest dostępne. Weszłam na y, internet i o dziwo, jest kryptolepis sanguinata, ten właśnie. W zielarskich sklepach niemożliwe. Jest. Jest na Magicznym Ogrodzie, tak. Tylko czytam wskazania. Zabicie malarii, zabicie choroby płuc, rany, do zabijania bakterii. Generalnie wiadomo od lat, że ten kryptolepis jest zabójczy dla bakterii, tylko nikt go nie sprawdził na krętku borelii. I teraz to wyszło, że on nie tylko zabije na płytce, ale jeszcze nic z tej płytki nie zmartwychwstanie.
Tu przyjeżdżam i chcę świadomość, trzeba się obudzić, pomagać rolnictwo. My teraz tam na wsi kupujemy u rolnictwo rzeczy, rzeczywiście płacimy troszeczkę drożej, ale gdzie idą pieniądze? Rolnik, a co on zrobi rolnik? To pójdzie tam coś kupi tu, mam firmę, też kupi u mnie i koniec. To jest naprawdę, trzeba o tym myśleć, że jeszcze jest czas, bo jeszcze macie tutaj rolnictwo, co jeszcze troszeczkę się trzyma, już we Francji to już, już nie wiedzą, już nie wiedzą. To, to są tylko wielki kapitał, ma cała ziemia jest już tylko kapitał i tam są tylko robotniki, co pracują na wielkich maszynach. Okej, mogę dużo powiedzieć, ale daję słowo.
Bardzo dziękuję.
Gotówką, gotówką.
Tak, płacimy gotówką.
Dziękuję.
Państwo macie jakieś kłopoty prawne, to możecie się też zwracać do Ordo Iuris o pomoc i tam się możecie na mnie powoływać po prostu, że, że ode mnie usłyszeliście, że, że, że Ordo Iuris, że oni, oni starają się pomagać, rzeczywiście, bo to są fachowcy. Więc w ten sposób się możemy wspomagać.
Także teraz mamy taką sytuację, że nie tylko lekarze są ganiani na dywanik, nawet prawnicy są gonieni na dywanik, tłumaczyć się muszą dlaczego i tak dalej. No, sytuacja nie jest wesoła, ale warto nie oddawać terenu, bo oni będą się posuwać coraz bardziej do przodu, także trzeba się buntować. Nawet to nie jest jakiś bunt, tylko walka o to, żeby nie zostać zepchniętym całkiem do, do tyłu, zdeptanym.
Propos doktora Bodnara, mamy tutaj w telewizji bardzo wielu tak zwanych ekspertów, o których krążą ploty, i to jest pytanie do pana, dziennikarza śledczego, o których krążą e, takie pogłoski, że są finansowani przez znane firmy. Znani eksperci, ja już nie będę używać nazwisk, przez znane firmy. Czy są takie faktycznie e, dowody na to, które można byłoby opublikować?